Hej, cześć, witajcie moi kochani, tu was w kolejnym unboxingu. Dzisiaj to będzie unboxing gry Machinarium edycji Fan, y, zrobioną przez fanów, która jest z pluszakiem i też jest w, w tym y, gra Botanicula, którą będę chciał też kupić w edycji kolekcjonerskiej. I nie wiem, z Machinarium nie będzie chyba serii, bo to jest taka gra bardziej na spokojnie sobie, ja lubię takie gry przechodzić, takie na przykład to jest chyba typu takiego jak na przykład y, The Book of Unwritten Tales. A The Book nagrałem, a tego nie chcę. Y, więc tak to wygląda przód, widać pluszaka od razu. Tak wygląda bok, to jest z tej Botaniculi. Y, tak to wygląda. Tył jest napisane, że ta, edy- ta Fan Edition zawiera y, poster, czyli plakat dwustronny, oryginalny soundtrack z dwóch gier, czyli z Botaniculi i z Botanicula, chyba dobrze mówię, i z Machinarium i y, unikatowe i artystyczne karty. I tak wygląda drugi bok. I tutaj w ogóle są te, te ludziki z, z Botaniculi. Tak fajnie to zrobili, bo to chyba przez jedną firmę jest wydane. I otwierajmy. Okej. Okay. Zapłaciłem za to, wam powiem, że mało. Czy chyba dwadzieścia euro zapłaciłem. Tylko długo czekałem, bo tydzień. Już mówię, ciekawe kiedy to dojdzie. To miało być środa, czwartek, coś w tych dniach. Czekajcie, bo ta folia jest tak głupio zrobiona, ta z tyłu tutaj. A Jezus. Czekajcie. Próbuję to tylko zrobić. Bo nóż, nie wiem, gdzieś mi się zgubił. O, dobra. Otwarte. Jest. Uhu. Na cukierki się patrzyliście. W ogóle ktoś jakby się pytał, co za plakat, tu wisi, tu wisi plakat y, z Wastelanda dwójki. Z którego nie, jest seria, nie ma odcinków. Ale nie bójcie się, chcę, za, chcę grać wreszcie w tego Wastelanda. Fallouta, bo dawno nie grałem. No i tak to się otwiera. Tutaj od tyłu widzicie. I pierwszą rzeczą jest wielkie pudełko z Machinarium Fan Edition. Z boku jest tak napisane. W ogóle fajnie, że napisali, że to jest Fan Edition. I z tyłu jest też napisane, że jest Machinarium i ta Botanicula. Yy, ta Botanicula to jak widziałem, trochę fajna taka gra się wydaje, przyjazna, taka bardziej dla dzieci, ale fajna, taka kolorowa. Yy, Wiecie, taka, nie wiem, nietrudna podobno. O warzywach chyba opowiada, czy o czymś innym i one uciekają, coś tam ten. Coś takiego. Tylko nie jest to zrobione jak każda gra ze z tyłu, widzisz, jak dla, dla, dla dzieci, tylko taka z boku, nie? W dwa D jakby. Bo chyba jest nawet w dwa D, nie wiem. Nie grałem, więc nie mogę wam powiedzieć. Dobra, to sorki, że takie są przerwy, no ale grę otwierałem. I w środku są płytki yy, Machinarium i, machina, i bo, yy, Botanicula. Tak oto wygląda. No. I tu jest plakat, yy, który jest mały, widzę. Nie za duży, z Botaniculi. Botanicula. I ten z Machinarium jest fajniejszy, patrzcie. I mach-, Machinarium. Fajnie, taki nieduży, nie? W tym pudełku tu leżą, to go schowam do pudełka. Tam gdzie był. No i możemy sobie to tu postawić. Yy... I tu teraz jest oto. Pluszak na koniec. I jeszcze te karty, które są z Botaniculi chyba. Tak wyglądają z tyłu, a tak z przodu. Mówię wam, że nie chcę ich otwierać, nie chcę ich psuć. Ale jak coś, to może tu gdzieś się screen po-, pojawi, jak one wyglądają. Yy, na pewno to pos-, przedstawiają postacie z Botaniculi, bo to są chyba bardziej z, bo-, z Botaniculi karty. Yy, to pudełko niech stoi. I ostatnia rzecz, czyli figurka na takim tym, gdzie zaraz ją wyjmę z tego tego. Ta, ja to wytłumaczę, nie? Na takim tym. Wyjmę z tego tego, no i wiecie, o co chodzi. Yy, sorki, jak było słychać, jak ja do mojego brata mówię, no ale trzeba się porozumiewać z ludźmi. Czekajcie, czekajcie. Yeah. Misiu, no. Jezu. Sorry, że tak gwiżdżę, no ale wydaje jakieś dźwięki. Jestem ludzką, znaczy żywą istotą, muszę. Znaczy byście pomyśleli, że umarłem. No i tutaj sobie te tło takie stoi. No i tu mamy fajnego pluszaczka z, z Machinarium. Yy, coś mu na oko wlazło. Który wygląda tak, otwiera mu się buzia. Yy, tu ma takie nogi i ten. Yy, na tych, tu fajnie to jest zrobione. No tak jak wygląda jak w grze. Z tyłu ma Dziurę, w którą można wziąć sobie tą lalkę i tak i ją tak trzymać i tak wtedy tak wiecie, tak hej! Albo tak wiecie, jedną ręką. Eee, fajnie to wygląda i jeszcze tutaj jak się otworzy jego usta, to ma dziurę, bo to chyba on jest stworzony z klopa. Tak to wygląda. No ale usiądź sobie, opsij się. Więc są na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli wam odcinek się spodobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę i komentarz. Zapraszam was do innych serii, takich jak Nowa Nether, Brothers, yy, vlogi i inne. Mówił dla was Max, pozdrawiam was bardzo serdecznie i na razie.